No i zobaczymy, jak teraz rozegrają ten stały fragment Radzionkowianie. Piłkę w narożniku ma już Miłosz Ćwielong, już zagrał w pole karne, skoczył wysoko Rafał Otwinowski, no i czy przekroczyła piłka linię bramkową? Tak, jest gwizdek sędziego. Arbiter wskazuje, że zaczniemy od środka, więc Ruch Radzionków prowadzi z Piastem 2 Gliwice 1-0, a autorem gola otwierającego rezultat tego meczu Rafał Otwinowski. Oskar Leśniak, o, piękne teraz trafienie zawodnika Piasta 2 Gliwice. W kapitalnym stylu doprowadził młodzieżowiec gości do wyrównania. Tomasz Podgórski, jak już jest na boisku, to pewnie tej piłki nie odda nikomu w takich przypadkach. Podgórski mocno, piłka odbija się od muru złożonego z piłkarzy Ruchu Radzionków i wpada do bramki Rafała Strzelczyka. Sporo w tym przypadku, na pewno nic do powiedzenia nie miał bramkarz Cidrów.